Wkleję... No idź.
Ja sobie wkleję wszystko standardowo oprócz tego, ty czaisz to?
Musisz... No, ja też. Y, musisz do góry wejść taką drabinką i po takich pała- pałeczkach skakać.
I...
Jak ty żeś tu wlazł? Ja tu nie mogę...
Ja?
Jak ty żeś tam... Wiesz, jak wyście się tam wleźli? Lol.
Musisz skoczyć stamtąd, Slugger.
Ale ja jestem tutaj na dole, czyli zejść...
Poskocz musisz z tego, z wyższego tam skoczyć.
Kurde.
No nie idzie.
Musisz... Drabinkę masz taką, musisz wejść, drabinką.
O.
Myślisz, że ja ją widzę? A ona jest na zewnątrz, czy w, czy w tym?
Nie, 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 dobrze byś. Slugger, weź po niego się wróci.
Slugger, chodź, no ja się zgubię.
<laughs> Lepiej, ty lepiej skaczesz.
Ha.
<laughs> Zaraz się znowu zgubi. <laughs>
Ło, tu na pewno bym dead.
O nie.
O nie, tu trzeba na bok skoczyć. Ło, jestem, dobra.
No znowu tu nie mogę wejść.
Musisz z, z wyższego klocka skoczyć. O, już. Uważaj, bo tu trudne jest, moment trudny. Oj, uderzyłem pałąk niestety. O.
Idź, Slugger.
Right. Ja, ja już poszedłem. Musimy mieć... Right.
Co to jest te słupki? A.
Drzwi. Drzwig to jest chyba.
Dźwig? A, to takie z Mirror's Edge'a wzięte.
Drzwi. Drzwi, e, drzwi tu są. <gasps> Patrzcie, pochodnie. I fajnie wyglądają.
No są niebieskie na tym teksturpaku. D- są niebieskie, a dają żółte światło.
Ups.
No. To jest dopiero magia.
Ja wiem, że mamy iść po tym, ja tak to czuję. Dud. Bo mieliśmy iść po czerwonej wełnie, jak dobrze pamiętam.
Tak, tak, tak.
Co ty wkręcasz tu część?
Człowieku, to jest, będzie bez sensu. Ten dźwig będzie bez sensu.
To nie jest wełna. A wełna.
To jest wełna właśnie.
Tam nie da się przejść.
O Boże.
Da się. Bo ja to przed chwilą, ja to przed chwilą przeskoczyłem.
To nie rea.
Hmm. No ale jak tak, to gdzie byś tu chciał iść? Tu nigdzie nie masz, nie masz gdzie pójść.
Na to pomarańczowe można iść. Z tej strony, ale też nie doskoczysz. Bo już też próbowałem.
Mi się wydaje, że tu musi być jakaś alternatywna droga. Mi się wydaje, że to najpierw na pomarańczowe trzeba skoczyć.
Nie, tam nie przejdziesz, przecież tam byłem.
Mogę spróbować ja?
Idź.
Ej, da się! Ej, tu ty, tu C S trzeba zastosować tego, bunny hopa.
Tak, pan hopa.
<laughs> No serio!
Dzięki! Dzięki, dzięki Slugger, dzięki.
To weź się posuń.
<laughs> Co ja ci zrobiłem?
Hmm.
Idź, idź, snajper.
Ale to jest... Jaki to jest hardcore, ja nawet nie wiedziałem, że tak trzeba grać tutaj.
No ja nie, ja nie doskoczę.
No skaczesz i w powietrzu musisz A wciskać, żeby ci skręcał.
Mhm.
Tak?
Tak.
No jak ty hop, czaisz to?
A, a nie mogę myszką skręcić?
Idę sobie po dźwigu.
Nie, <laughs> no myszka nie.
<laughs> Nie ta gra.
Na górze nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, co mam ze sobą zrobić.
Nie umiem, jestem upośledzony chyba.
Wyżej, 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 snajperze.
No wyżej nie masz co robić. Chyba że mamy iść po tym dźwigu. Po tym tu.
No bo mamy iść po tym dźwigu.
Okej, dobrze. Chodź, to idź pierwszy. O dobra, nie. Tutaj nie idź pierwszy.
Gdzie on jest? Czekaj, proszę.
A ja chcę iść do was.
A dobra, to...
Będziemy z bunny hopem.
<laughs> Ja se...
Oj, widać kto grał na surfski w C S-ie.
Jeszcze nie mogę się do ciebie teleportować.
<laughs>
Jak mam się do ciebie teleportować?
Ja się gra...
Lol, nie.
Się grało w C S-ie, nie? Na tych, na jakiś kurde... Ja najczęściej grałem na surf.
Ja no na surfie też grałem, nie? Nie raz, ale...
Chcesz, żeby ci tepnąć?
Tak, bo ja, ja nie umiem tego zrobić, nie wiem, że moja klawiatura nie ogarnia tylu znaków <laughs> naraz.
<laughs>
Ja nie wiem, czekaj, muszę się wybić. Czekaj.
Czekaj, bo może ci źle tłumaczymy.
To ja go jeszcze nie, ja go jeszcze nie tepam, poczekaj.
Czekaj, jak ja... Ej, sprawdź jak ja to robię. Ja... Poczekaj, ja, ja przeanalizuję jeszcze raz jak ja to robię, wpuść mnie. Musisz stanąć tak prawie na... No nie spychaj mnie z tego klocka. <laughs> Zobacz, to pchamy.
No zejdź, bo ja to sam rozkminię. Nie, zaczepiłem.
Jesteś jak ten... Jesteś jak ten nafar, kurde. Człowiek chce ci pomóc, to jeszcze go zjebiesz.
Dobra, idź no, pomóż.
<laughs> Zdecydował się. Ja to robię... No, <laughs> i tak jest.
Last, czekaj, last, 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 last one.
<laughs>
No nie, <laughs> kupi klocek.
Dobra.
No, Slugger, pokaż mi.
To ja staję ja tutaj, wciskam dwa razy W, dwa razy S, żeby się ten speed durny włączył i...
No. Wow!
O, widziałeś?
<laughs> Tylko że ja nic nowego nie zrobiłem, cały czas tak robiłem.
Tak?
Ta no.
Chodzi o tego speeda tutaj. No musi się ten speed włączyć.
O, jak tu wyżej wejść?
Miło, że jesteś.
Bo wlazłeś tam czy nie? Czy spadłeś?
Nie, no jestem na górze, nie? Tylko nie wiem, jak wyjść jeszcze wyżej, tam gdzie jest snajper.
Tam po klocku.
Jak to?
A, tu są klocki, dobra, spoko.
No nie spychajmy się nawzajem. Dobra!
Ło.
Dobra, wyjdźcie pierwsi, no idź stąd.
Nie, a ty idź.
Ło, czekajcie, lagi, laksy, laksy.
<laughs> Ten już to laki.
Ło, skoczyłem. Dobra. Trze- Ło, musimy tam doskoczyć.
Auć. A tutaj? Tam nie, dobra, tam.
Skarcie sobie piersi, jak chcecie.
Tam? Tam?
Ale my mamy tam na dół doskoczyć, czy tam na górę?
Tam?
Na...
Tutaj!
<laughs> Czasami doskoczysz. <laughs>
Ojejku. A to samo co ja zrobiłem.
Na dół. <laughs> Wiem.
Teraz tam trzeba skoczyć.
Tam? A skąd wiesz?
Tak, tak, dobrze, musisz się rozpędzić, tylko pojedynczo, pojedynczo, chłopaki.
Może trzeba się cofnąć.
Dobrze, ja się cofnę. <clears throat>
No, to...
Jak, a jaki... Ej, to jest typowe z tej gry, to jest typowe z tej gry, tej, tej, tej gry, co, o której mi wspominałeś, tej co babką skaczesz po dachach.
Czekajcie, to ja pierwszy skaczę.
<laughs>
Mm.
Patrzcie, gdzie skoczyłem, haha.
No i co tam zrobisz?
Dobra.
Tam nic nie zrobisz.
Teraz stąd tu.
Jak to nic nie zrobię? Wejdę do budynku.
Chodź, Slugger.
Bez kitu?
Ej, bo to trzeba skoczyć.
Tak?
<laughs> Chyba tak.
A, bo teraz my tam będziemy doskakiwać, patrz.
<laughs> A ja to od razu zrobiłem, a to za poty. Oj, wpadłem, kurde.
Ja też tam byłem na tej rurze, tylko ja z niej zeskoczyłem, wiesz?
<laughs> Tak, tak.
Tak. No tak.
Tak, tak. Ej, to nie, nie.
Oj.
Nie, tylko nie drabinki. Już nie przejdziemy, bo oni to skasowali z tego buga z drabinkami, że na nich się...
No, a to niestety nie jest wersja na jeden, dwa, trzy.
No i już dupa. Game over!
Jak to?
A nie, teraz chyba można.
No bo to...
Czekaj.
Nie. Nie można stanąć na drabince.
W tej wersji ponoć naprawili.
Można. Można, o, dobra.
Można stawać. No.
Tylko ja nie pamiętam, jak to się robi.
LOL, puściłem shifta i spadłem, nie.
<laughs>
Jezu, cały ja.
Gdzie, gdzie ty tutaj masz to skakanie?
Twoja.
A dobra, ty aż tam żeś polazł. Nie czekasz na nas.
To ja? Gdzie? A gdzie to jest to skakanie? Tu chyba tu trzeba iść, nie wiem.
Żebyście poczekali na mnie.
Ja poczekam, poczekam, czekam. To Slugger tutaj skacze już po drabinkach.
Ej, to jest niewykonalne.
Czekaj, no to masz dwa kra-, dwa T, to czekasz jeszcze.
O kurde.
Gdzie on jest?
Slugger, wy, wy, Slugger. No pisze, wy sobie włącz tego, tą kamerę. Mi się czasami z tym lepiej skacze ogólnie.
Co?
Jaką kamerę?
Kamerę F jeden.
A tu...
F pięć?
F jeden.
F pięć chyba.
F jeden?
jeden. Zniknie ci ten.
A czemu F jeden?
Nie będzie ci to rozpraszać.
A no? Ty.
Jak ja skaczę na F pięć, będę hardcorem.
O.
A, będę hardcorem, chodź. Ciach, ciach.
No po tym to akurat łatwo. <laughs> Hardcore, ty.
<laughs> Widziałeś?
Raz, dwa i bęc.
LOL, no już w takich głupich momentach się zatrzymuję, to jest masakra.
<clears throat> Tepnąć cię?
Nie no, czekaj, ostatni raz próbuję.
No, ja sobie komendę przygotuję.
No co jest? To patrz ty to. Będę hardcorem.
Jeszcze raz, ostatni raz.
No co to ma być?
Jestem kiepski w skakaniu w Minecrafcie.
E, na F pięć to nie da.
Ja też, ale jakimś, jakimś cudem mi się udaje. Tak.
Ja, doskoczyłem, jaki Matrix. Będę hardcorem.
Tak patrząc po czasie, nie wiem, ile to już teraz jest, ale myślę, że...
Dokładnie dziewiętnaście minut czterdzieści sekund.
No, to jeszcze luz.
Dobra.
Patrz, widzę ten pisa jak włazi.
Do trzydziestu minut dojdziemy chyba, co?
No, może być. Dobra. Tak, żeby w jakimś normalnym miejscu sko- skończyć.
No, tu na razie mamy parkoura, więc na razie może lepiej.
Możemy to skończyć.
Oj, oj. Jak to przejdziemy? Dobra.
Jak ja to, no właśnie. Jak Slugger to przyszedł, to i my musimy.
Wow.
<laughs> Co się stało?
Nie wiem właśnie, o co tu chodzi.
Ej, no. To pochodnia mnie zblokowała.
<laughs> Jesteście pro. Hardcore, kurde, w tym samym miejscu.
No.
No lol, o!
O.
Doskoczył.
O. <laughs>
Jak on tam... O, o ej! Nie, łapa, nie łapnęła mnie ta, ta drabinka.
Fajnie się was ogląda.
Ja...
Bardzo... Very funny. No, ej.
Ja w ogóle inwalida <laughs> jestem.
Ej, no ale czemu ta drabinka? Ja muszę na shifcie na tej drabince, nie? Naciskam shift i nie działa, czy?
Mhm. Nie działczy? A.
No, nie działa w sensie.
Ja byłem, ja byłem hardcorem, ja na tym, na tym co teraz skaczę.
No, ej, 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 to było... Jak ja mam tam iść, skoro to nie działa? No, what the fuck?
O, właśnie przepona wolę śmiechu.
No weź tam cicho siedź, to po...
O.
O, wlazł.
Pa. Jak mam skoczyć na to górę?
A tego, tego nie przeskoczę. Tego nie przeskoczę. Ja tego za pierwszym razem też nie przeskoczyłem.
No i co? Już nie mogę tam wejść.
<laughs> No wiem.
So fucking cool.
<laughs> Jeszcze zaraz.
<clears throat> Kocham.
Ja w ogóle nie, ja na te, te drabinki trafić nie mogę.
Musisz od boku. Tak jakby pójść na... O.
<laughs> God, please.
<laughs> Przeleciał przez krzywy klocek cały. Jak to wyglądało? Przez cały klocek przeleciał i się trafi tak złapał. O, zrób to jeszcze raz. O stąd.
Ale co? Zejdź, snajper.
On stąd skoczył, czaj, on stąd skoczył i się złapał drabinek.
Skąd?
No stąd, o zobacz, widziałeś prawie.
A co, snajper?
No, on stąd skoczył stąd, z tego rogu i
No masz, to się złapałem właśnie.
no weź skocz snajpera na ten czerwony klocek i na jego prawy kant idź w prawo, jak najbardziej w prawo.
Ej, no nie da rady doskoczyć do tamtej drabinek, tamtej drabinki.
I wtedy skocz, no teraz w prawo, no i teraz skocz z drabinki.
No. Ty, ty, zła.
<laughs> Ej, tak możecie się pomóc, nie?
Dobra, idź. Ej, właśnie! <laughs>
Tak możecie się wepchnąć do góry. <laughs>
No idź, idź. Idź, idź. Widzisz, ja ci nie muszę sp- <laughs> Ja chciałem powiedzieć, ja ci nie muszę pomagać spadać, ja sam spadłem <laughs> znów. Oh god.
Ej, nie martw się, ja też na tym kawałku spadałem cały czas.
No i to jest... Jak już się nauczysz tam dalej skakać, to będziesz skakał to, co jest na początku, co już na początku umiałeś, nie?
<laughs>
Boże.
To...
To jest piękne.
So much fail. O, o, o! Czekaj, muszę się tu rozpędzić.
Tylko, o, no. Uważaj.
Oh god.
W prawo, w prawo, o, tu na prawy na kant, no i teraz.
No jestem, nie widzisz?
No dobra, ale czekaj, ja, ja mu po...
I am pro!
Ja mu pokażę, czekaj. Gdzie ma stanąć, żeby nie spadł.
<laughs> I jak będziesz na górę, na górze, to, to musisz się rozpędzić.
No, no, teraz skocz.
Pamiętaj, żeby...
No.
Pa, czekaj.
<laughs> To tak też umiem.
<laughs> Czekaj, bo to trzeba... O. O. O, i pa. I stąd, jak tutaj stoisz, to już chyba... No, ja już tutaj włączam z tego speeda i wtedy wchodzę bez problemu. No. I teraz tak jakbyś chciał speeda włączyć.
Czekaj, zaraz mi się uda. Już kumam.
Teraz on będzie stał i się śmiał. <laughs>
Ahahaha. <laughs> Trolololo.
O, już byłeś, tylko zleciałeś.
No nie mogę się utrzymać w tej drabince.
Shifta wciśnij, jak już wejdziesz. Od razu przygotuj sobie palucha na shifcie i tylko czekaj.
Musisz e, s, po prostu się rozpędzić, nie? Bez tego t- t- dwukrotnego przyspieszenia to nie ma szans, nie?
No, bo nie...
Musisz szybko dwa razy kliknąć.
Szybko, no to wiem. To, to muszę...
Tyk, tyk, tyk.
Ja się boję, że ja zlecę. O, czekaj, tak.
Musisz tak i od razu shifta.
Dwa razy W i shift. <laughs> Bo ty haczysz o tą drabinkę, nie wiem czemu. Tak jakbyś przy samej ścianie skakała, nie? A skaczesz z boku, nie wiem czemu tak. No znowu zahaczyłeś.
No, znów to samo.
Haczysz, nie wiem czemu. Bo pa, on leci tak centralnie na ten klocek, na te klocki tutaj leci. A nie na tam.
LOL, Slugger, naciśnij F jeden.
Czemu?
Naciskaj F jeden, patrz, cieniowanie wokoło jest.
Nie.
No jest.
Gdzie?
No.
Wokół ten jest cieniowanie. Naciskaj to szybko F jeden, to zobaczysz.
Jakie cieniowanie?
No F jeden szybko naciskaj, to zobaczysz.
Jest, wokół, wokół tego.
Wokół obramowania, znaczy wokół Minecrafta, tak jakby cieniowanie jest. No zobacz, no no, no, no to nie, naciśnij szybko ten F jeden.
No nie ma! No naciskam, kurwa, nie jestem robotem, żebym wciskał nie wiadomo ile.
No to jaki ty masz tekstur pack?
Normalne, jeszcze z tym screenshota zrobiłem.
Jaki normalny ty masz tekstur pack? Normalny defaultowy?
No ten wasz! Ten wasz. Ten od mapy.
No to patrz, patrz na róg Minecrafta.
Na który?
Na róg, obojętnie który.
Obojętnie.
No wciskam, nic się nie dzieje.
F jeden.
O F jeden!
No to się cieniowanie włącza, ty jesteś, nie masz tego?
No nie mam.
Lol. Albo ty masz po prostu rozjaśniony monitor i nie widzisz tego.
Patrz na... Chyba ściemniony.
Czy tam ście... No, no może dlatego. Ha, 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 masz ściemniony monitor. <laughs>
Zobaczcie to na filmiku.
Hmm.
No teraz ja jestem ciota i nie mogę tu wejść.
Dzięki.
O, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Ty zaczepiasz o tą drabinkę jakoś tak.
Nie, ja zaczepiam tą pochodnię, co jest u góry.
Nie, patrz, no ci skasuję tą pochodnię, patrz.
No i patrz.
A no bez kitu.
Tą drabinkę, bo ta drabinka jest jak jeden klocek. Jak blisko przy niej stoisz, to się traktuje jako jeden klocek. Musisz tak jakby od boku na nią chciał wejść, tak jakbyś od boku.
Snajper.
Wyobraź sobie, to, to jest klocek i musisz go otoczyć dookoła.
Hmm. Czekaj, sobie dam radę. A najwyżej zaraz się tepnę do Donata. Czekaj. O.
<laughs>
Oj. Nie to.
Też już nie mogę wejść. Fail. Pech przychodzi to globalnie. Ten, ten, ten się tam stoi tam i, i patrzy się i już by też nie umiał wejść.
Dobra, tepaj się, no bo nie będziemy tu stać sto lat.
Nie. Czekajcie tam.
O, tylko mnie nie zrzuć.
<laughs>
Teraz będziecie się patrzeć, jak ja się męczę, fajnie.
Tak. <laughs> O to chodzi.
Czekaj.
Ale ty, ty to, to weszłeś.
No,
Ja go nie tepam. Nawet nie mam mowy.
Slugger, Slugger. Nie weszłeś.
no nie weszło, no nie weszło.
Nie weszłeś. Bo mi urwiesz od internetu.
Jak to nie weszło? To nie było tak.
<laughs>
Trochę inaczej szło.
Nie weszłeś, wszedłem, nie weszłeś.
Wszedłem.
Mam certyfikaty z Hollywoodu.
Mieszasz fakty.
No jak to to było? Nie weszłeś.
Nie, nie wszedłeś.
Weszłeś, on mówił. Wszedłeś, to jest poprawnie.
Bo to analfabeta był jakiś.
Wesz... Nie weszłeś. <laughs> Dawaj, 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 Slugger, Slugger. Nie ma później.
No cicho, bo też nie mogę przeskoczyć tego ostatniego.
I teraz musisz dwa razy double nacisnąć. W. O, o, o.
A, ja pierdolę. Czekaj. Ja być kamikadze. O! <laughs> Ja. Niech to szlak.
No rzeczywiście kamikadze.
O, na T M S G.
Co?
Rzeczywiście kamikadze. <laughs>
Czekaj, ja to przejdę.
Chcę zobaczyć.
No czemu mi się speed nie włącza? Czy ja żarcia nie mam? Na żarty jestem.
Jestem na Peacefulu, więc wiesz.
W sumie to bez znaczenia.
No.
Slugger, weź się tepnij. Już byłeś tutaj.
Czek. No dobra, o, teraz haczę tu. Ja to przejdę. Tylko niech ogarnę.
Co? Timelapsa to złączę.
<laughs> Dobra. Czekajcie. Na poważnie.
<laughs> Oddech wziął.
A, a jak? No czemu nie tam nie do, mogę doskoczyć? Doskoczyłem tam wtedy bez problemu.
Musisz y, na sam róg i musisz dwa razy tak pyk się rozpędzić. Bez, y, bez, y, be, ale bez tego, bez tego.
Ja się roz... Tu na ten róg? Może na ten róg.
Tak, cofnij się trochę, cofnij się trochę. Co, nie, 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 cofnij, było coś.
Nie no, wszystkim.
Ja ci powiem, jak masz to zrobić. Idź, ostatnia próba. No, no, następna, ostatnia.
<laughs> Czekaj.
O, o, o. I cofnij się troszkę. I szybko dwa, szy, szybko dwa razy naciśnij. I później, i później shift, nie?
No spa...
Dawaj. Dobra, tepnij go.
Ja spację cały czas wciskam. Nie, nie, tepaj mnie! Ja to przejdę.
Tepnij go.
Ja. Pierdolić tam ten czas, może być tak.
Nawet nie ma mowy. Nie ma mowy, co ty, ja jego niku nikt S jeden W sześć G trzy.
No jej, czemu mi się tam speed nie włącza pod sam koniec? Ja to czuję, że on się nie wła- włącza.
Mm, nie, ja nie znam jego niku.
No, wyłącza mi się centralnie.
Slugger, proszę cię, chodź tu.
<laughs> Ja mam taki nick, bo mój oryginalny był zajęty. Jakaś pizda się rodziła w Ameryce i stworzyła konto z moim nickiem.
No weź, tepnij się.
Już!
Slugger, napisz coś na czacie. Ale cofkę miał.
Jaką cofkę?
O, dobra.
Ostatnie trzy razy.
No nie włączył mi się speed! Kurwa! Ostatni, Ostatni raz, jak, jak teraz... <laughs> Teraz ostatni raz. Jak teraz failę, to już mnie tepasz, bo już mnie wkurwiło. Pa. Nie, tepaj mnie było, nie chce mi się speed włączyć, nie wiem czemu.
A.
Gówno głupie. Sam się zaraz.
Dobra, wiesz, tak wyjdziemy tam na górę, cokolwiek tam jest i skończymy, bo już nagrywam trzydzieści jeden minut, więc...
No dobra, cicho.
Ło.
Nie!
Dobra, ja idę na górę, weź posuń się, snajper.
Idź.
Dobra, sam się tepę, tepnę.
O, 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 ej, ej, jakiś błąd jest. Ej, w klocku utknąłem.
Ja też!
No god! O, dobra, już jestem. Dobra, to co, kończymy, nie?
Tak, no można tu...
Nie! No co to ma być?
No co? Ładny pokoik.
Nie,
Dobra, no możemy... Dobra, kończ! Slugger, po, pożegnaj się.
nie! Ja chcę zagrać, fajna gra mapa.
Pożegnaj się.
Ja chcę...
Zaraz zagramy, to zaraz skończymy.
Potem pogramy.
Zaraz zagram.
<laughs> No Slugger, kończ to ładnie. Skończ ładnie.
Slugger, chodź tu. Weź go tepnij. <laughs>
No Slugger!
No dobra, papa!
To cześć. To do zapraszamy do następnego odcinka, pa.
No, no, na razie. No na razie.